Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Panny na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Oczywiście karty były wcześniej potasowane. Jeszcze troszeczkę potasujemy. Wylosuję także dla Was jeszcze jedną kartę z afirmacją z talii Słowa dla duszy. I zobaczymy, co tutaj będzie chciało się dla panien pokazać. Dobra. Dobrze. W przeszłości hmm. Lew też miał e, głupca. E, w teraźniejszości świat. W przyszłości cesarz. Karta rada, sześć denarów. E, środowisko, otoczenie, księżyc. Trudność, wieża. Co zrobić? Rycerz buław. I wynik. E, mamy tutaj eremitę, pustelnika. Czy wszystko widać? Widać. No niesamowite. Macie tak dużo wielkich arkan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Po prostu sześć wielkich arkan i dwie karty z małych. A więc myślę, że to bardzo ważny taki miesiąc. Ten maj będzie dla Was. A że to nie będzie tylko w maju, ale to może ta energia bardzo długo działać. Może działać <laughs> miesiąc, może działać i pół roku, i rok, i ponad. Więc naprawdę tutaj są to naprawdę takie procesy długotrwające. Zaczynamy od głupca. Tak jak mówiłam, lwą, to jest w przeszłości energia, co nie znaczy, że ona jeszcze nie działa i to, że czy weszliście w coś nowego, właśnie bez gwarancji powodzenia, to nie znaczy, że jeszcze nie możecie wejść w to coś, ponieważ to jest energia długo działająca, ona, ona jeszcze może cały czas jakby działać. Więc myślę, że będziecie, jesteście w różny, na różnych etapach, tak? Jedni w coś weszli, jedni nie. Natomiast Więc to oczywiście to wszystko ma tutaj wpływ na to, co, co jest w teraz, co się dzieje w teraźniejszości, co się dzieje w przyszłości, więc tutaj mogą być bardzo duże e, różnice tutaj, jeżeli chodzi o osoby tutaj słuchające. Bo tak jak mówię, no, część osób może weszła w coś, część nie weszła, może jeszcze wejść, czy wejdzie, czy nie wejdzie, to od Was zależy. Natomiast w teraźniejszości też pokazuje się właśnie też energia długo działająca. Jest tutaj świat, czyli zamykanie jakiegoś etapu. A oczywiście czy z sukcesem, czy bez sukcesu też zależy właśnie od działań, jakie tutaj poczyniliście. Ale jest tutaj nacisk, tak, na, na, na kończenie już, tak, kończenie jakiegoś etapu i to też może się rozciągnąć w czasie. Też właśnie jak Wy do tego podchodzicie, czy chcecie już jakby jakiś etap zakończyć, czy nie, to ma bardzo duży, bardzo duży wpływ. Ale tak jak mówię, czy wcześniej, czy później, myślę, że będzie, będzie trzeba zakańczać. A jeżeli nawet będziecie stawiać jakiś tam opór, to myślę, że i tak tutaj ta energia i tak będzie dążyła do, do jakiegoś końca, prowadziła Was. Natomiast oczywiście, czy, czy będzie, jeżeli będziecie stawiać jakiś tam większy opór, tak, no to będzie to dłużej na pewno trwało. Natomiast tutaj w przyszłości pokazuje się cesarz, czyli właśnie też jakieś tworzenie nowych struktur. Ważne są tutaj też wartości, jakimi się właśnie tutaj w co wierzycie po prostu. Też myślę, że warto zwrócić uwagę, czy, czy nie narzucacie za bardzo komuś właśnie swojego, swojego, swojego zdania, tego jak widzicie, powiedzmy, nie wiem, jakąś tam relację, czy to biznesową, czy, czy właśnie jakąś partnerską, żeby tutaj też do tej energii, żeby w tej energii było trochę takiej elastyczności, żeby ten cesarz właśnie um, też właśnie zwracał uwagę na innych. Więc tu, na to tutaj bym też y, zwróciła uwagę. Um, natomiast no też ważne, ważne myślę, że tutaj będą się konstruowały, y, ważne jakieś będziecie podejmować decyzje. Myślę, że też y, branie za to odpowiedzialności też jest tutaj bardzo ważne, że za te swoje decyzje też pamiętajcie, że, że to za to się bierze też odpowiedzialność, tak?
A więc no, może też być tak, że jakaś osoba się tutaj pojawia w Waszym życiu o, o cechach tego króla, przepraszam, o cechach tego cesarza, tak? I z nią musicie się jakoś zmierzyć i jakby ułożyć. Więc myślę, że to będzie różnie wyglądało. Natomiast yy, karta Rada, sześć denarów, więc w tych, w tych procesach tutaj, które tutaj się właśnie yy, yy, tworzą, żeby zwrócić uwagę yy, na równowagę. Na równowagę właśnie w braniu, w dawaniu, skorzystania, korzystania z życia, żeby była harmonia w tym, co robicie. Oczywiście jeszcze tutaj patrząc na to, bo to są, mówię, wszystko energie długo działające, więc może po prostu trzeba może coś najpierw właśnie zakończyć, żeby właśnie w coś wejść. I tu też taka może być sytuacja, mimo też to jest w przeszłości. Tak jak mówię, one wszystko, to są wszystko energie długo działające, więc może też tutaj warto mm, zakończyć coś, żeby w coś wejść. I to może dotyczyć bardzo różnych spraw, tak jak powiedziałam, no, yy, od relacji męsko-damskich po, po jakieś biznesowe, po jakieś życiowe tutaj yy, podejmowanie jakichś decyzji związanych z systemem, no ze wszystkim tutaj może być, tak? To są, to są wielkie właśnie, mówię, arkana, tak? I branie odpowiedzialności za to, ponieważ to jest tak dużo właśnie takich tych wielkich arkan, tych takich y, ważnych tutaj y, etapów w życiu, więc dlatego myślę, że się pojawiło sześć denarów, żeby tu była harmonia. I na to trzeba zwrócić tutaj y, przy każdej energii, myślę, że trzeba na to zwrócić uwagę, tym bardziej, że tutaj jako środowisko, otoczenie też się pokazuje księżyc, czyli tutaj też jakby jakaś może osoba ważna dla Was, no też tutaj jakby nie macie pełnego obrazu, też może być dla Was trochę zagadką, też musicie się tutaj poruszać po omacku trochę. Też wielkie arkana, czyli to też nie jest jakaś taka energia krótko działająca, tylko jakby mm, to poruszanie się właśnie w tych ciemnościach to nie jest właśnie jakieś krótkotrwałe, tylko to, to trzeba się w tym będzie dłużej jakby poruszać. Trzeba brać to pod uwagę, że tutaj są też jakieś niejasności, no a jednak będzie trzeba coś tutaj, powiedzmy, no jakoś, jakoś z tym działać, żyć, tak?
Jako trudność wieża, czyli zmiany. Czy to Wy chcecie jakąś zmianę dokonać i jest tutaj jakieś właśnie ciśnienie, tak? I po prostu może w Was się ścierać, że na przykład właśnie chcecie coś zburzyć i zacząć coś od początku i zamknąć, tworzyć tutaj nowe jakieś ramy. A, a może macie trudność właśnie z tym, co przychodzi do Was, tak? I że to powoduje jakieś duże zmiany, tak? I trzeba na nowo w coś wchodzić, zamykać jakieś etapy, tworzyć nowe, nowe jakieś reguły, ramy. I jest dużo właśnie niewiadomych, dużo niejasności. Więc bardzo tajemnicze, ale tak naprawdę może być bardzo ciekawy ten, ten, ten czas. Może bardzo dużo się właśnie wydarzyć w Waszym życiu i może to mieć naprawdę, może bardzo odmienić Wasze życie. To ważne jest, żeby w tych wszystkich właśnie energiach zachować harmonię. I to jest chyba najważniejsze w tym rozkładzie, ta harmonia. I to w ka- mówię, przy każdej energii. E, tutaj jeszcze e, co zrobić? E, ma, macie króla buław. No na pewno działać. Nie leżeć, ale działać. Nie myśleć tylko, ale działać. I to na najwyższym poziomie. Przemyślane, żeby to były decyzje, działania. E, I tak jak mówię, no, branie za wszystko tak odpowiedzialności, bo król buław na pewno bierze odpowiedzialność za to, co robi, więc on też może tworzyć jakieś nowe reguły, nowe ramy tworzyć, jeżeli tutaj właśnie wszystko czy wyburzycie, czy, czy coś się zmienia, tak? Widać, że tutaj są duże zmiany, tak? Czy, czy je wstrzymujecie, czy nie, to może różnie wyglądać, tak? Bo tak jak mówię, czy to w Was jest to napięcie i, i, i po prostu ta, ta, ta wieża następuje, czy po prostu jest ten proces i, i, i po prostu no, coś się zadziało, tak? I tutaj no, dużo, duże zmiany, tak? Wynik rada, pustelnik. Jeżeli właśnie za bardzo nie wiecie, co zrobić, to myślę, że nie szukać na zewnątrz y, tych odpowiedzi, tylko w sobie. A właśnie może potrzebny jest taki czas odosobnienia, y, takiej medytacji, y, y, zatrzymania się, że jeżeli właśnie, nie wiem, będziecie się gubić, to po prostu wejść w siebie tak, tak głęboko, tak? I słuchać swojego wewnętrznego głosu. Ponieważ, tak jak mówię, no jest tu bardzo dużo niewiadomych, tak? Ale naprawdę jest fajne to czytanie, dlatego, bo może tu się, jeżeli to będzie wszystko, wasze decyzje będą takie zrównoważone, przemyślane działania, No to tu nie ma, nie ma takiej opcji, żeby to się na Waszą korzyść to wszystko nie, nie, nie zmieniło, nie potoczyło się to wszystko. Więc naprawdę mogą, jeżeli właśnie jest, czujecie jakąś stagnację, to może się bardzo, bardzo dużo zmienić, ale to zależy też od Was, w jakim to pójdzie kierunku. Trzeba brać odpowiedzialność i działać też, tak? Więc naprawdę pierwszy raz mam takie czytanie, gdzie jest tak dużo wielkich arkan. Tak jak mówię, to jest proces, który może bardzo długo trwać. Oczywiście warto jest, jeżeli miałabym tu coś radzić, tak, to zamykać właśnie jakieś etapy, bo tu i tak trzeba po prostu stawić czoła tym energiom i wchodzić właśnie w coś nowego, bez żadnej gwarancji. Tak jak mówię, czy tworzenia samemu jakichś nowych struktur, wsłuchania się w swój wewnętrzny głos, nie szukania nigdzie na zewnątrz tej, tej, tej odpowiedzi. Tym bardziej, że mówię, nawet tu środowisko, otoczenie też tutaj jakby nie ma z ich strony tutaj jakiegoś ułatwienia, tak? Pomocy. Tu wszędzie trzeba intuicyjnie po prostu działać intuicyjnie. Ale naprawdę można bardzo, bardzo wzrosnąć. Macie fajne to czytanie. Dobrze, wylosuję jeszcze jedną kartę tutaj z afirmacją, na co zwrócić uwagę, co warto może sobie w tym procesie po prostu powtarzać, przypominać. Super czytanie. Kurczę, niesamowite. Dobrze. Dla Panny. Doceniam i akceptuję moją wewnętrzną moc. Wierzę we własne siły. E, wspieram siebie i swoje najwyższe dobro. Bardzo pięknie wspierajcie, y, słuchajcie swojego wewnętrznego głosu, co on Wam podpowiada, y, i y, przy każdej tej energii y, bądźcie właśnie w harmonii y, i, i starajcie się właśnie, żeby, żeby to wszystko było zrównoważone. I myślę, że nie ma takiej opcji, żebyście tutaj na prostą nie wyszli i żeby to wszystko nie potoczyło się bardzo pozytywnie, zaskakująco jeszcze pozytywnie. Naprawdę. Tak wygląda czytanie dla Panny na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!